Proszę, move it, move it, come on. Champion from main tournament, Jakub Goliński. And the Lukasz, the cameraman. And there's Wiesław Rakoczy, the coach. Ja wiedziałem, że zapomniałem czegoś, ale idę, idę, idę.
Tam jest widownia.
Tam było coś wcześniej chyba? Mr. Lukasz, dziękuję panu. Jest pan mistrzem, jeżeli chodzi o funkcję, stanowisko operatora kamery. Zapraszam. And a little bit closer. Chodźcie trochę bliżej, chodźcie kochani, chodźcie. Mi się też cieplej zrobi. Gwiazda przygotowana, proszę tam na razie tutaj jakoś tak. <laughs> Wypadł, co tu kurczę, tak a tu. Słuchajcie, zawodnicy, goście i rodzice i trenerzy. Historia nie tyle zatacza koło, ile po prostu się toczy cały czas takim potężnym walcem. Ten walec tam po prostu wałuje wszystko. Lecimy. 8 lat. Zakończył się właśnie 110. Międzynarodowy turniej ROSENHOF darek Cup. Kawał, kawał dobrej historii. Brawo, brawo dla was, brawo dla was. Nie ma turnieju bez was, nie ma turnieju bez Darka. Razem tworzymy takie ciało, które funkcjonuje i które daje nam tą możliwość, żeby pograć, sprawdzić się, te swoje te emocje, które wynikają z twardych, ostrych meczy, sprawdzić, zobaczyć, czy się nad nimi panuje, czy nie, czy jednak one biorą tą przewagę nad wami, czy nie. Słuchajcie, krótko, krótko, tylko mam taki zwyczaj od niedawna, bardzo fajny, bo ktoś mi nawet powiedział, że nie może się doczekać, co tam Darek znowu wymyśli. Kameralny turniej 110, bardzo fajnie, bo wtedy można jakoś tak fajnie dużo pograć, zobaczyć i tak dalej. Fajne mecze w grupach, powiem tylko tutaj, Trzysetowy mecz Andrzeja Fiałkowskiego z Tomasem Fuchsem z Görlitz. Tu rzeczywiście ten mecz oglądałem, nie wiem, czy filmowałem. Thomas Fuchs, deine Quali-Match in Gruppen gegen Andrzej, das war richtig Top-Match.
Das war ein geiles Spiel.
Das war ein geiles Spiel, ja. Coole Ballwechsel, świetne wymiany, naprawdę walka, 3 sety, 7-6, 3-6, 10-3. No, nieźle. I tu była walka o turniej główny, więc tutaj nie ma, jak ja to mówię, mój stary przyjaciel, poseł Rzeczypospolitej, nie ma srania po krzakach. To jedziemy dalej w takim razie. Tutaj mam grupę, w której Błaszczyński, Adam Błaszczyński, który grał w finale, o tym żeśmy jeszcze nie wiedzieli, że będzie grał w finale, ale był rozstawiony z numerem 2, grał 3 sety z Przemkiem Golubińskim. Przemka nie ma, ale jest Adam. To twardy mecz, kurczę, 3 sety. Wygrałeś pierwszego, przegrałeś drugiego, później w tiebreaku gdzieś tutaj widzę już raczej zdecydowane zwycięstwo, więc w tych grupach eliminacyjnych tam się toczą te mecze. Grupy eliminacyjne polega na to, że my tam się dzielimy później na turniej główny, Grand Bonus i na Pequeño Bonus, prawda? Robimy sobie taką selekcję tego naszego poziomu, tego naszego tenisa, którego tak kochamy, tak sądzę. Gramy, bo lubimy, bo poświęcamy się tej pasji tenisowej. A Darek Lewki, Guziołek, Darek Guziołek Lewki dzisiaj zagrał lewą ręką tylko i wyłącznie. Tu jakiś 6-4, 7-6 w secie, z kim to było? Z Łuczyńskim. A ja wygrał, my God, wygrał jeden mecz w grupie. Okej, i tu mamy jeszcze jedną grupę, w której był numer 1 nastawiony Jakub Goliński. Jakub raczej tutaj przeszedł tym walcem, ja mówiłem o historii turnieju, a tutaj historia zawodnicza przeszła walcem po swojej grupie. Nie było tu trzech setów żadnych, jest 3 sety. Kamil Ceglarek przegrał z Andrzejem Sedlarczykiem, półfinalistą turnieju.
Nie. To chyba z Zarębskim przegrałem w trzech setach.
Ja? Przegrałeś, a mam tutaj, że z Andrzejem Sedlarczykiem. Widocznie jest źle wpisane.
Nie, z Andrzejem dwa sety. Nie.
Gabriel Sarepski też. Okej. Przechodzimy teraz do tych turniejów, które wynikły z tych eliminacji. Turniej główny. Turniej główny. No fajne mecze, kurczę. Świetna postawa przede wszystkim Adama Błaszczyńskiego. On grał wcześniej w dwóch turniejach. Trafił dwa razy grał w półfinale. I na pewno wtedy marzeniem takiego zawodnika jest zagrać w końcu w tym finale. Dramatyczny półfinał z Andrzejem Fiałkowskim, który miał też szansę zagrać po raz pierwszy w finale turnieju głównego.
No, zagrałem pierwszy raz w półfinale, to na razie starczy.
Tak, pamiętam, że ty 2 tygodnie temu grałeś ćwiartkę, tak bardzo chciałeś wygrać, żeby po raz pierwszy grać w półfinale, tam ci się nie udało, bodajże z Grzegorzem Nadlicznym z Lubska. I dzisiaj zagrałeś tę w półfinale, miałeś szansę na finał.
Cały mecz zakończył się dość dramatycznie.
No dobrze.
Zostawmy ten dramat. Mogę tak tylko skonstatować. Nieraz się lodu używa do whisky, do coli, jak jest gorąco. Czasami lód też się używa, jak boli głowa kogoś, albo ma coś z głową nie w porządku. Czasami też się przykłada do nogi. To był ten właśnie moment u Andrzeja.
Nie pierwszy raz.
Przykro mi, jaka, że tak się stało, ale widzę, że stoisz na dwóch nogach.
Jest okej.
Jest wszystko w porządku. Cieszę się, że to nie była aż taka kontuzja, która by cię wyeliminowała
Przerwa musi być, ale jeszcze nie aż tak długa, jak się wydawało.
z tenisu. Tak, to był fajny, to był rzeczywiście półfinał niesamowity, będę go długo pamiętał. Uwieczniony na YouTubie. Goliński wygrał z Sedlaczek 6-4, 7-5. Tam w drugim secie zaczęła się robić jakaś gra. Widziałem kątem oka. Blisko tam był Andrzej, co?
Tak, blisko.
Pierwszy raz Jelenie się zjawił i tutaj próbował tutaj naszego czempiona.
W grupie było łatwiej, ale też dlatego, że pierwszy raz przyjechał i na nawierzchni, więc no.
Okej, tak mówił, że musi się zaprzyjaźnić z nawierzchnią. Ja.
No i rzeczywiście było no, niebo lepiej
Niż w grupie wcześniej, bo chyba z nim grałeś w grupie, tak.
i to mnie trochę przeraziło, tak. W sensie gdzieś tam.
To trochę się przeraziło. Myślałeś, że to pójdzie łatwiej. Ja, no to są te takie dwie mecze, które nie pamiętam tutaj meczu, nawet chyba nawet wyniku nie mam. Sedlaczek, Golubiński, nie wiem dlaczego. To jest oczywiście moja wina. Przechodzimy do Grand Bonus turnieju, czyli turnieju, w którym zawodnicy wygrali jeden mecz w grupie, jeden przegrali. I tutaj mamy tak, 6-3, 7-5 Fuchs z Darek Lefty. No Darek Lefty walczył, widzę, 7-5. Lefty jak lew, lew, Lefty. A poza tym to tutaj jednak zdecydowany triumf Tomasa. Cieszę się, że po długiej przerwie znowu jesteś. Ich freue mich, dass du nach langer Pause wieder zurück bist und wieder mitmachst bei meinem Turnier. Finde ich schön und ich natürlich freue mich für deinen Titel. Super, gut gemacht, guter Job. Thomas Fuchs. I przechodzimy do Pequeño Bonus Turniej. Ten Guziołek zawsze coś wymyśla, to już trwa trochę. No to są zawodnicy, którym się nie udało, tak to sformułuję, wygrać żadnego meczu w eliminacjach, ale spotkali się z innymi, którym też się nie udało. I walczyli o ten triumf. Wygrał to wszystko Kamil Ceglarek z Kątów. Cieszę się, bo to bardzo sympatyczny facet, człowiek, zawodnik. Trzy sety z kim ty grałeś? Z Kichem, tak? Z Kichem grałeś trzy sety z Łukaszem. Dlatego później mu zabrakło sił. A widzisz, to mamy tu odpowiedź. Łukasz, młody człowiek, taki napakowany, gdzieś tam mówi, kurczę, ja już nie mogę biegać.
No tak, ale to ja grałem mecz po meczu, a nie on, także mi tym bardziej mogli zabraknąć sił.
A to rzeczywiście tutaj dziwny układ, bo tutaj filmowałem jego mecz z Adamem Łuczyńskim, on mówi, nie mam siły biegać. A to ty go tak wykończyłeś. Ty jesteś w ogóle specjalista od wykańczania ludzi. Mam na myśli teraz nie jakieś dramatyczne, mam na myśli na korcie.
Zajmujesz się tym zawodowo?
Tak.
Kąteckie, tak. To wiemy, że rekordy najdłuższej wymiany 71 odbić należy do Kątów. Najdłuższy gem, w którym grał Balicki, należy do Kątów, powyżej 20 minut jeden gem. Także jeżeli chcecie jakąś księgę Guinnessa, no to Kąty wrocławskie tutaj służą. Okej, to było na tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie. Gratulacje jeszcze raz. A teraz już przechodzimy.
To był ten nowy rytuał, tak?
On już trwa bardzo długo.
Aha.
Pequeño bonus turniej. Dzisiaj mamy dyplomy niemieckie. Niemieckie mamy. Wicemajster Adam Łuczyński. Gratulacje, jego nie ma. Przekażemy mu oczywiście. Zapomniałem czegoś. Zapomniałem tego, ale to nic nie szkodzi. Majster Pequeño Bonus Tournament w ramach Międzynarodowego Turnieju ROSENHOF darek Cup 110. Kamil Ceglarek, Kąty Wrocławskie. Gratulacje, szacun. Proszę bardzo, proszę. I wiem, że po wielkości Pequeño, ale ciężki.
O, sprawdzałem już.
Proszę i zwycięzca Pequeño.
Jak leżał, tak samo jak teraz?
Oddajemy głos Kamilowi. Twój finałowy przeciwnik nie ma, także musisz tutaj zagospodarować cały czas.
Znaczy finałowy, no grupowy, tak, no.
Grupowy, tak.
Bardzo fajne mecze, zarówno w grupach, jak i w turnieju już Pequeño. No, turniej bardzo męczący, bo taki skondensowany, kilka godzin trzeba było zagrać kilka ciężkich meczów, także przypuszczam, że jutro będę go ciężko wspominał w nogach. No ale bardzo się cieszę, że nareszcie po tych czterech turniejach udało się wygrać nareszcie ten upragniony puchar. Pierwszy w tym sezonie.
A, czyli to jest twój pierwszy triumf, tak?
To jest pierwszy w ogóle turniej puchar w moim tym sezonie, także w kątach tam też zawsze brakowało czegoś, byłem tam czwarty, piąty, szósty, jakieś ćwierćfinały, zawsze brakowało tej kropki nad i, dzisiaj się udało.
Super. Monika Olejnik, kropka na D, ona na pewno też złoży ci życzenia, SMS-a.
Tak.
Tak.
Jutro rano.
Tak, no i bardzo się cieszę, że tak to się zakończyło.
Super. Czyli to jest pierwszy twój zdobycz na ROSENHOF darek Cup.
Tak, pierwsza zdobycz, czwarty turniej, pierwszy puchar, drugi finał, ale pierwszy raz, pierwszy wygrany.
Brawo.
Zwycięzca Pequeño Bonus Turniej, Kamil Ceglarek. Kąty wrocławskie. Gratulacje. Zostań tu z nami, zostań tu z nami. Grand Bonus Turniej, wicemajster, oh my god, Darek Lefty Guziołek. Co ten facet wyprawia? To jest jakaś nieziemska sprawa. Nie ma Darka Leftiego?
No dlaczego nie? No jak? No wręczymy, tak.
Jest Darek Lefty? Jest Darek Lefty. Dobra.
To z lewej ręki.
Darek Lefty.
Zapraszamy Darka Leftiego. Proszę, tutaj za wicemajstera.
Co ja tu? Dzięki. Dzięki. Wicemajster Darek Lefty. Dziękuję bardzo.
Po raz pierwszy czy nie? Który raz?
Nie, już coś tam grałem to.
Tak?
Coś tam grałem, tak.
Ale nigdy nie było tak wysoko, tak?
Nie, było.
Pierwszy raz było. Był wyżej?
Podczas Mastersa, wtedy kiedy najlepsi grali Mastersa, to ja zagrałem w finale głównego.
O.
Aba najlepsi grali w Mastersie, więc wiesz.
A no.
No. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Gratulacje.
Darek Lefty Guziołek, wicemajster. <laughs> Dzięki. Dzięki, Kuba. I oczywiście, o, niemiecki dyplom, Deutsche Urkunde, Meister Thomas Fuchs, Görlitz.
Kumpel z drużyny, Gerwajs, proszę bardzo. Champion. Ajajaj, congratulations. Okej, to teraz ja też muszę stanąć, kurde, finaliści jakby. Ja może powiem tylko, że co ja mogę powiedzieć? Ja mogę powiedzieć, że ja dużo dzisiaj grałem. Rzadko kiedy gram lewą ręką tak dużo meczy, już zaczęło mnie nadgarstek boleć. Zadowolony nie jestem, bo nie było aż takiej wielkiej padaki. Tomas oczywiście zasłużony zwycięzca Grand Bonusa, tutaj raczej ciężko było, chociaż tam pomału w pierwszym secie gdzieś tam się łapałem na po 5, ale nie dało rady. Z jedno tylko powiem, bo nie a propos tego turnieju, a propos mojej lewej ręki, ostatnio na YouTubie rzuciłem. Tydzień temu, słuchajcie, muszę się pochwalić i muss das sagen. Habe ich dir erzählt. Grałem w meczu ligowym w Lipsku, to jest taka liga powyżej 50 lat. Zagrałem prawą ręką singla, wygrałem tego singla bez szczegółów. Doznałem kontuzji ręki i wygrałem debla lewą ręką. I cały mecz żeśmy z Lipskiem jako drużyna Görlitz wygrali. Byłem strasznie z siebie dumny i sam do siebie powiedziałem: Darek, jesteś zajebisty. To się nadaje do księgi Guinnessa. Wygrać singla prawą ręką, dokończyć debla lewą ręką, to może tylko kto?
Dalej.
Darek Guziołek! Gratulacje, Darek. Ja tylko tyle. Bitte, du. Nein, du bist dran jetzt.
Ich weiß nicht, was soll ich sagen?
Nein, du bist dran. Du bist dran, bitte.
Ich bin eigentlich nur froh, dass ich nach so langer Pause wieder vernünftig Tennis spielen konnte.
Cieszę się, że po dużej przerwie mogłem zawitać i zagrać dobrego tenisa.
Und dass es noch erfolgreich war, freut mich umso mehr.
I jeszcze z takim sukcesem tym bardziej się cieszę. Das war's, ja?
Danke, Darek. Ja.
Congratulations. Thomas Fuchs, der Sieger, zwycięzca Grand Bonus turnieju. Przechodzimy do turnieju głównego, czyli Main Tournament, czyli Hauptturnier po niemiecku. Dritte Sieger, to wiecie dlaczego. Andrzej Fiałkowski, Kąty Wrocławskie. Jezu, to, że możesz chodzić, to naprawdę, kurde, się cieszę, że nie ma jakiegoś takiego. Proszę bardzo. Zostań proszę z nami. Dritte Sieger, Andrzej Sedlaczek. Nie ma, wrócił do domu. Dostanie oczywiście.
Sam Andrzej.
No i słuchajcie, a Darek Lefty to jest tu, oczywiście spacer został załatwiony. No finaliści. Pierwszy finał Adama, świetna gra, naprawdę podobało mi się. A tylko jednym zdaniem skonstatuję twój finał. Kuba dobrze serwował, naprawdę. I kick, i na zewnątrz, i do środka, i gdzieś tam raz zwolnił, gdzie został ukarany, bo tam wcześniej atom, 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 zwolnił, myślał, że troszeczkę cię oszuka. W sportowym oczywiście żargonie, terminologii sportowej. Nie dałeś się, świetnie returnowałeś. Tu muszę powiedzieć, nie, tam masę innych jeszcze świetnych rzeczy, ale to, co się od razu narzuciło, to naprawdę świetne returny. Praktycznie piłki wracały każde trudne, czasem gdzieś tam po ramię, nie na drugą stronę siatki, ale jednak. Czy był jakiś as? Nie było. Potwierdzenie słów Guziołka. Był?
Jeden był, jeden.
Jeden był, jeden był. Jestem dumny jako szef tego turnieju i właściciel wicemajstra Adam Błaszczyński. Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Brawo, brawo, brawo.
No i oczywiście Jakub Goliński, spojrzmy tam piękne zdjęcie, trzy gwiazdki. Kuba Goliński, bo ja go nazywam Kuba, Lubań, teraz Poznań. No cieszę się, nie było cię trochę. Ostatnio byłeś chyba na setnym, dobrze mówię? Czy na moim 50?
Na setnym.
Na moim 50 nie byłeś.
Wow. Już Boże, teraz
Majstra, Jakub Goliński, Poznań.
wyciągać, tak?
Gratulacje. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Musisz to utrzymać, najważniejsze.
Dwa naraz?
Tak, no niestety. Tradycja, wiesz. Musisz to jakoś tu...
To już nie dokładnie.
Pomogę ci.
Nie, no dam radę.
Przypomnę tylko, że na tym turnieju, tutaj na tym pucharze są wszyscy zwycięzcy. Oddaję głos no, człowiekowi, który przegrał tak pechowo ten półfinał. Proszę, parę słów.
Nie, ja jestem dzisiaj zadowolony bardzo ze swojej gry. Zagrałem naprawdę fajne mecze i to jest najważniejsze, żeby być zadowolony z tego, co się pokazało na korcie. A dzisiaj to osiągnąłem i super, naprawdę. Nie udało się dokończyć meczu, ale to też mówię, no już nie miałem siły, bo Adam zaczął grać naprawdę świetny tenis w końcówce meczu. Także dzięki wielkie jeszcze raz, Darek. Będę miał teraz trochę przerwy, ale wrócę.
Andrzej Wielkowski, kontrwrocławskie. Dziękujemy, brawo. Finalista Adam Błaszczyński, Zgorzelec.
No ja dzisiaj powiem, dobry turniej zagrałem, ale no właśnie tak jak było mówione, półfinał był dramatyczny. Szkoda, że tak się zakończył. No i finał, klasa zawodnika Kuby. Naprawdę super, ale trochę zabrakło w finale, to paru elementów, ale jestem zadowolony.
Ogólnie turniej udany.
Tak.
Finalista Adam Błaszczyński, Zgorzelec. I triumfator Jakub Goliński.
Cieszę się, że mogłem kolejny raz wygrać ten turniej. Udało się i co? No i chciałem podziękować Darkowi za organizowanie cały czas tego turnieju. Jest taki miły akcent, że przyjeżdża się do rodziców, można gdzieś tam, gdzie mieszkam już w Poznaniu na stałe, ciężko jest wybrać się specjalnie. Jest to taka dodatkowa atrakcja i cieszę się, że udało mi się jeszcze dzisiaj wygrać.
Dupy ciągnęło prawda?
Tak, i tenis.
Rodzice, rodziny, rodzina, rodzice. Tak.
No i jakby po tym triumfie robię sobie przerwę, 2-3 tygodnie, więc idealnie tak nie będę w dobrym nastroju, tak, będę w dobrym nastroju wypoczywał, tak?
Słyszałem jakieś tam narty, coś tam.
Także bardzo dziękuję.
Jakub, i mały egzamin.
Ja.
Ostatni twój triumf w Rosenhof Darek. Rok przynajmniej. Bo turniej, liczba, numer turnieju to będzie ciężko. A ja cię sprawdzę później.
Hej, odwróć się, jedź.
2010?
2010 dopiero?
Nie, 12.
Tak? Ostatni? Te gwiazdki wyglądają na stare, zobacz.
12.
Jak zobaczysz, one takie wypłowiałe trochę są.
12, 13.
Chyba sporo czasu. No strzelaj, to ufunduję ci ekstra nagrodę jeszcze.
No, 12, 13. 12.
Typuję, że 12. Ostatni twój triumf.
Tak, tak.
Okej, sprawdzimy to, sprawdzimy to. Gratulacje, Jakub Goliński!
Fotki zrobimy wszystkie na koniec, to ja poproszę Jakuba właśnie o tą gwiazdkę, o przylepienie.
Możemy sobie zabrać.
Tak jest. Bardzo proszę, pokibicujmy mu, żeby on to ładnie prosto przykleił. Zaraz oczywiście będzie musiał otworzyć szampana, ja się z chęcią napiję, ktoś to prowadzi, będzie mógł tylko ewentualnie język zamoczyć. Czwarte zwycięstwo Kuby. Trochę się zmienił, nie? Drodzy Państwo, jak myślicie?
O, już tam dobrze, no już starczy.
No ale nie, no to na pozytyw, na pozytyw.
Włosów mam mniej, no. Włosów mam mniej.
Co to tam skubiesz? Prosto to jest wszystko?
No prosto właśnie, dlatego idealnie chcę tak zrobić, żeby...
Tak, nie odpadnie? Jakub Goliński, czwarty triumf. Brawa dla Jakuba. No i prosimy o otwarcie szampana. Pokażmy, że to jest czempionowski szampan, tak jest.
Majster.
Majster, tak jest. Oczywiście nie jesteś jakim tam majstrem, <laughs> tylko mistrzem oczywiście, jak najbardziej.
Ja je wypiję.
Tu nie można, nie? Tam ten...
Ale termin zostawię.
Nie, nie, nie siadaj.
Nie.
Musisz po barmańsku.
Od tego są szampany, żeby je pić.
Chyba że będziemy łapać.
Ja nie jestem aż tak sentymentalny, że składam. Wina składam. Wino składam.
Powietrze.
A wino z mikrofon.
Ale fajne.
Dobrze, mamy jedno wino zamurowane, ale bardzo.
Popatrz. Okej. Proszę z pucharami. Jakiś łyczek, tam jest alkoholu 0,000001 chyba.
Próbujemy.
O, tu pierwszy Tomas, to mi się podoba. Nie dajcie się namówić, to jest... Kamil oczywiście, no wszyscy z pucharami, z tymi, który... Stukniemy się, ja oczywiście poproszę też, ktoś kto ma ochotę, słodki, dobry szampan, ale najpierw stukną się ci, którzy zasłużyli, którzy biegali, którzy się napocili.
Niesamowite.
Wasze zdrowie, stuknijcie się proszę.
Nie no.
Triumfator, finalista Adam Błaszczyński, triumfator turnieju głównego Jakub Goliński, Tomasz Fuchs z Görlitz, triumfator Grand Bonusa i triumfator Pequeño Bonus.
Próbujemy.
Wasze zdrowie, bądźcie zdrowi, grajcie w tenisa, kochajcie tenis, to jest wspaniała dyscyplina. To jest naprawdę pasja na całe życie. I kiedyś byłem na Mistrzostwach Europy w Baden-Baden, gdzie była kategoria plus 75. Wyobraźcie sobie.
Baden, Baden.
Baden-Baden plus 75.
Ładna miejscowość. Tak czy nie? Ładna.
Fajna, fajna. No tam mieszkała, była reprezentacja bodajże Anglii, jak były Mistrzostwa Świata w Niemczech, jakoś tak pamiętam.
O proszę.
Także ciekawy temat.
Szampana.
Czy ja mogę napić się tutaj?
Oczywiście, proszę.
Z jakiegoś tutaj, o tego, o, tu, o.
Ściągam
Szampana.
Ja nie piję.
Thank you.
Kancer jest co to jest?
A!
Tu już nie zostało.
Poszło. Jeszcze jest, trzeba dolać?
Tu nikt nie pije, tylko my degustujemy. Pan spróbuje, proszę, panie Zdzisławie. A, on dolać, no to ja nie piję, a mówi dolać.
O!
No proszę, to jak ksiądz widzę tam zamiesza, jak w jakimś takim tym, jak to tam się nazywa?
To jest z alkoholem. Jak nie?
Siedź.
Kielich, tak? Czy co tam? Zdrowie, Tomasz.
Można się tutaj jeszcze poczęstować gości. Alicja, masz ochotę na łyka słodkiego, dobrego szampana? Nie masz, tak? Ej, Kuba, dawaj, dawaj jeszcze, pokaż, pokaż.
Ja już do końca.
Pokaż, pokaż.
Nie, tam nie mam.
A moja mama jak pelikan.
<laughs> Tato super Nie rób, nie rób, nie rób.
Wszystko łyka.
Jakieś refleksje ostatnie jeszcze, zanim zrobimy te fotki.
Ja muszę jeszcze z ojcem skończyć.
To co, zmęczeni trochę, nie?
Na razie.
Słuchajcie, na razie, ja was zapraszam.
A jest edycja, <clears throat> a będzie jakaś na przykład, zróbmy edycję letnią. Dlaczego nie ma letniej edycji?
Myślę nad tym.
No ale to trzeba realizować, a nie myśleć.
Myślę nad tym. Obiekt 6 kortów Görlitz, myślę nad tym. Myślę, od myślenia jest też już jakiś niezły krok do czynu, prawda? Może coś tam się uda.
Dobra, rób zdjęcie.
Przypominam, za tydzień, 27 grudnia, o, zostanę w filmowaniu, bo to Łukasz, gramy 111 turniej, zapowiedziała swój start ekipa bardzo mocna z Częstochowy, bardzo mocna ekipa ze Świdnicy.
Będzie...
Pozdrawiam całą ekipę Andrzeja Miśka, Wojtka Sawickiego, wszystkie tuzy tenisa. Ponoć ma się zjawić jakiś gwiazdor, czekamy na gwiazdora, nie tego świątecznego, gwiazdora tenisowego oczywiście. I dziękuję wszystkim Łukaszowi Marcin Lat, artysta, portrecista, malarz. Dziękuję, że mi pomaga filmować. Dzięki temu mamy ponad 3000 filmów na YouTubie. Możecie siebie oglądać w celach szkoleniowych, żeby sobie przypomnieć coś i tak dalej, i tak dalej.
Kiedy będą filmy z dziś tego turnieju?
Proszę. W związku z tym, że tydzień już jest turniej, filmy dzisiaj będą się ładować. One są w HD i ładują się bardzo długo, naprawdę bardzo długo, godzinami. Postaram się jak najszybciej to zrobić. Muszę to zrobić, ponieważ za tydzień już jest następny turniej.
Czyli w ciągu tygodnia będą.
Czyli w ciągu tygodnia to będzie. Tak jest. Okej, dziękuję wam, gratulacje jeszcze raz.
No to
To zdjęcia, tak? Wszyscy razem teraz, czy co?
Tak jest.
To chodźcie jeszcze na zdjęcie.
Łukasz, dzięki.
My mamy być?
No.
Nie.
Jasne, wszyscy będą. Chodźcie proszę.
Tylko grający zawodnicy.
Finaliści Pequeño najpierw.
Nie.
Ale tym razem koło. Poczekajcie, poczekajcie proszę, zaraz sekundę przyjdę.
Pauza?
Nie filmuj. Nie, zatrzymaj na Kubie, wjedź na Kubę i przyniosę tylko koło i zrobimy wszystkich finalistów.